Cześć, witam Was w nowym odcinku na kanale Kia GAM, dealera z Długołęki i Lubina. Dzisiaj omówimy sobie cennik najnowszej Kia K4, czyli bezpośredniego następcy Kia Ceed. Póki co dostępną mamy tylko wersję hatchback. W przyszłym roku do gamy nadwoziowej dołączy również wersja kombi, ale póki co właśnie zajmiemy się tym hatchbackiem. Silniki mamy w tym momencie 3. W przyszłym roku również dołączy do tego wszystkiego układ hybrydowy. Będzie to hybryda z Kia Niro, czyli 1.6 wolnossący, właśnie z układem, który będzie go elektrycznie wspomagał w celu obniżenia zużycia paliwa. Za to z silników, które mamy dostępne teraz, na ten moment, to 1.0 Turbo GDI 115 koni z sześciobiegową manualną skrzynią. On również otwiera nam cennik, ponieważ tutaj mamy kwotę 107 490 zł na start. Ten silnik jest dostępny również w wersji L. Drugą jednostką jest to 1.6 Turbo GDI 150 koni mechanicznych z siedmiobiegową skrzynią dwusprzęgłową. Tutaj zaczyna się nam już kwotą 116 490 zł i ta jednostka silnikowa jako jedyna jest dostępna w każdych wersjach, od M do wersji GT-Line. Trzecią jednostką jest silnik również 1.6 Turbo 180 koni i tutaj również mamy skrzynię siedmiobiegową dwusprzęgłową. Ta wersja dostępna jest wyłącznie w wersji wyposażenia L oraz GT-Line. Mówimy tutaj o kwotach od 133 tysięcy za najmocniejszą wersję silnikową. Oczywiście każdy silnik jest benzynowy i napędza nam przednią oś najnowszej Kia K4. Przejdźmy teraz do standardowego wyposażenia wersji M Kia K4, czyli wersji, która zaczyna się już od 107 490 zł. Funkcją podstawową jest system autonomicznego hamowania z funkcją wykrywania pojazdów, pieszych i rowerzystów oraz hamowania na skrzyżowaniach. Dodatkowo również asystent utrzymania auta pośrodku pasa ruchu, 7 poduszek powietrznych, światła dzienne mijania i drogowe, kamera wewnętrzna monitorująca poziom koncentracji kierowcy, światła dzienne, mijania i drogowe wykonane w technologii LED, system otwierania i uruchamiania pojazdu bez użycia kluczyka Smart Key, system powiadamiania ratunkowego eCall, elektryczny hamulec postojowy z funkcją Auto Hold, elektrycznie regulowane i składane oraz podgrzewane lusterka zewnętrzne z kierunkowskazem LED, dwuramienna skórzana syntetyczna kierownica z przyciskami do sterowania systemem audio i obsługi systemu Bluetooth.
Potrójny zestaw ekranów składający się z 4-calowego elektronicznego zestawu wskaźników kierowcy, 5,3-calowego dotykowego ekranu sterowania klimatyzacją oraz 12,3-calowego centralnego ekranu nawigacji satelitarnej. Oczywiście system jest wyposażony w bezprzewodowy interfejs Apple CarPlay, Android Auto i usługi cyfrowe Kia Connect, czyli możliwość zarządzania swoim samochodem bezpośrednio z aplikacji ze smartfona. W standardzie znalazła się również kamera cofania, felgi aluminiowe, przednie i tylne czujniki parkowania, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, tempomat aktywny. Dla skrzyni sześciobiegowej manualnej jest to wyłącznie tempomat aktywny, bez funkcji stop and go, czyli bez takiego asystenta przykładowo jazdy w mieście. W przypadku skrzyni automatycznej mamy oczywiście możliwość, że jeżeli samochód nam zwolni, zatrzyma się, to po chwili będzie w stanie również ruszyć, właśnie przykładowo jadąc przy użyciu jego w korku. A na sam koniec dla wersji ze skrzyniami automatycznymi dostępny jest również asystent jazdy po autostradzie właśnie w standardzie. Przejdźmy teraz do wyposażenia standardowego w wersji L, czyli dodatkowo do tego, co mieliśmy w MC. Przednie lampy w stylistyce Star Map ze światłami drogowymi w stylistyce sześciu kostek, czyli to jest to, co właśnie widzimy we wszystkich spotach w ostatnim czasie i na wszystkich reklamach Kii jest zwracana uwaga na te charakterystyczne nowe wzory świateł. To właśnie tutaj będziecie mieć je również w standardzie. Światła tylne wykonane w technologii LED, przednie światła przeciwmgielne LED, potrójny zestaw ekranów składający się z 12,3-calowego elektronicznego zestawu wskaźników kierowcy, 5,3-calowego dotykowego ekranu sterowania klimatyzacją oraz 12,3-calowego centralnego ekranu nawigacji satelitarnej. Tu już otrzymujemy ten pełen zestaw takich największych możliwych ekranów w tym samochodzie. Przyciemniane szyby tylne, podgrzewane fotele przednie z trójstopniową regulacją, podgrzewana kierownica, elektryczna regulacja fotela kierowcy, elektryczna regulacja podparcia lędźwiowego odcinka kręgosłupa w fotelu kierowcy, tapicerka skórzana ze skóry syntetycznej, indukcyjna ładowarka do telefonu, system monitorowania martwego pola z automatyczną korektą toru jazdy oraz monitorowania ruchu pojazdów podczas cofania z funkcją automatycznego zatrzymania pojazdu, czujnik deszczu z automatycznymi wycieraczkami, nawiewy systemu wentylacji dla drugiego rzędu w konsoli centralnej oraz na sam koniec 17-calowe felgi aluminiowe. Na koniec zostało nam wyposażenie wersji GT-Line, czyli wszystko, co dochodzi nam dodatkowo do wersji L, o której przed chwilą Państwu opowiadałem. System autonomicznego hamowania z funkcją wykrywania pojazdów, pieszych i rowerzystów, hamowania na skrzyżowaniach oraz aktywnego wspomagania ruchu kierownicą w celu uniknięcia kolizji. Jest to zaktualizowany system FCA, który był wcześniej w wersji L, tu mamy FCA 2 i jest to po prostu wzbogacone o dodatkowe systemy bezpieczeństwa, ta funkcja automatycznego zatrzymywania się i gdzieś tam ratowania nas z opresji w przypadku, kiedy mamy w coś wjechać.
Asystent jazdy po autostradzie HDA2, czyli też tu mamy rozbudowaną opcję tego systemu w porównaniu do tego, co omawialiśmy w poprzedniej wersji wyposażenia. I tutaj mamy rozbudowany o funkcję automatycznej zmiany pasa ruchu, unikania kolizji przy niskich prędkościach w przypadku zajechania drogi oraz unikania kolizji z samochodem jadącym sąsiednim pasem niebezpiecznie zbliżającym się do naszego samochodu. System monitorowania martwego pola rozszerzony o funkcję wyświetlania obrazu na wyświetlaczu centralnym. System kamer monitorujących otoczenie pojazdu 360. System monitorujący przestrzeń za pojazdem podczas cofania, mogący aktywować hamulce w celu uniknięcia kolizji z przeszkodą. Elektroniczna blokada otwarcia drzwi tylnych od wewnątrz. Łopatki do zmiany biegów. Kluczyk cyfrowy Digital Key, pozwalający otworzyć i uruchomić samochód bez posiadania fizycznego kluczyka. Kameralne oświetlenie wnętrza. 12,3-calowy kolorowy wyświetlacz Head-Up Display. System nagłośnienia Harman Kardon. Boczne czujniki parkowania. Podgrzewane skrajne tylne siedzenia. Wentylowane fotele przednie. Funkcja pamięci ustawień fotela kierowcy. Zderzak przedni i tylny w stylistyce GT-Line. Zewnętrzne listwy progowe i nadkola lakierowane na czarno o wysokim połysku. Lusterka zewnętrzne lakierowane na czarno o wysokim połysku. Metalowe nakładki na pedały oraz na sam koniec 18-calowe aluminiowe felgi. Pomówmy teraz o dodatkowych pakietach, takich opcjonalnych, które mamy w cenniku. Mamy ich 4 i zaczniemy sobie pakietem zimowym. To jest pakiet wyłącznie dla wersji M, bo reszta wersji ma to w standardzie. W pakiecie zimowym otrzymujemy za 1500 zł do wersji M podgrzewane fotele przednie z trójstopniową regulacją oraz podgrzewaną kierownicę. Kolejnym pakietem dla Kii K4 w wersji L, koniecznie ze skrzynią automatyczną, niestety w manualnej tego pakietu dostępnego nie mamy, jest pakiet Drive Wise AEB. Tutaj otrzymujemy system autonomicznego hamowania z funkcją wykrywania pojazdów, pieszych i rowerzystów, hamowania na skrzyżowaniach oraz aktywnego wspomagania ruchu kierownicą w celu uniknięcia kolizji FCA2. To jest właśnie ten, o którym Wam opowiadałem chwilkę wcześniej w przypadku omawiania wersji GT Line. Mamy również dostępny asystent jazdy po autostradzie HDA2, również z wersji GT Line, rozbudowany o funkcję automatycznej zmiany pasa ruchu, unikania kolizji przy niskich prędkościach w przypadku zajechania drogi oraz unikania kolizji z samochodem jadącym sąsiednim pasem niebezpiecznie zbliżającym się do naszego samochodu. Dla wersji L oraz GT Line mamy dostępny pakiet dachu panoramicznego za 3,5 tysiąca złotych. Otrzymujemy właśnie tam w zestawie dach panoramiczny z roletą sterowaną elektronicznie, oraz oświetlenie wnętrza LED. Na sam koniec mamy pakiet Business Line, jest on dostępny dla wersji L ze skrzynią automatyczną DCT. Za 10 tysięcy złotych dodatkowej dopłaty otrzymujemy system monitorujący przestrzeń za pojazdem podczas cofania, mogący aktywnie aktywować hamulce w celu uniknięcia kolizji z przeszkodą. Dodatkowo wentylowane fotele przednie, funkcje pamięci ustawień fotela kierowcy, kameralne oświetlenie wnętrza, 12,3-calowy kolorowy wyświetlacz head-up display, boczne czujniki parkowania, system monitorowania martwego pola rozszerzony o funkcję wyświetlania obrazu na wyświetlaczu centralnym, system kamer 360 monitorujących otoczenie pojazdu, system nagłośnienia Harman Kardon oraz dwukolorową, dwuramienną kierownicę. Na sam koniec zostały nam do omówienia jeszcze bardziej wizualne aspekty samochodu, czyli kolory z zewnątrz, tapicerki wewnątrz, obręcze kół oraz oczywiście wymiary zewnętrzne. W przypadku Kia K4, niezależnie którą wersję wybierzecie, czy będzie to MK, LK czy GT Line, dopłata za kolor to jest dodatkowe 3000 zł za kolor metalizowany i pastelowy. Standardowym i kolorem bez dopłaty jednocześnie jest kolor Clear White. Jest to lakier bez dopłaty, jest to lakier pastelowy. Drugim to jest Snow White Pearl, który jest dobrze znany z naszych samochodów, lakier metalizowany perłowy. Morning Haze to trzeci lakier dostępny w ofercie. Jest to lakier pastelowy i pierwszy raz widzimy go w gamie Kia w Europie. Bardzo mnie ciekawi, jak będzie wyglądać na żywo. Steel Grey. Lakier metalizowany to czwarty lakier dostępny u nas w ofercie. Klienci już mogą go znać z innych pojazdów dostępnych w naszej gamie. Kolejny to Interstellar Grey, również był wcześniej dostępny, lakier metalizowany. Aurora Black, również jest to lakier, który znamy z innych modeli w naszej gamie. Jest to lakier metalizowany perłowy. Kolejny lakier dostępny w ofercie, siódmy z kolei, jest to kolor Fiery Red. Jest to kolor metalizowany i pierwszy raz również widzimy go w naszych samochodach. Kolejny to Sparkling Yellow, lakier metalizowany i będzie to lakier bardzo charakterystyczny dla tego samochodu, ponieważ jest to taki kolor właśnie cennikowy, jest on dostępny również na okładce tego cennika, tego modelu, więc na pewno będzie najczęściej występować w reklamach i prawdopodobnie będzie to też kolor mocno handlowy, mocno sprzedażowy. Będzie to bardzo charakterystyczny lakier, bardzo ciekawi mnie, jak będzie wyglądał, szczególnie w wersji topowej GT Line. Uważam, że to auto będzie prezentować się po prostu świetnie w tym lakierze. Na sam koniec lakier, który jest dziewiąty w ofercie, to Azure Blue, lakier metalizowany w takim niebieskim odcieniu. Również jest to nowy odcień w naszych samochodach i tak samo ciekawi mnie, jak będzie wyglądać w świetle słonecznym na żywo. Podstawową felgą, którą mamy w ofercie, jest 16-calowy wzór felgi aluminiowej i jest on dostępny wyłącznie w wersji M. Drugim z kolei jest 17-calowa felga aluminiowa dla wersji L oraz na sam koniec 18-calowa obręcz Oczywiście aluminiowa, dostępna dla wersji GT-Line. Przejdźmy teraz do tapicerek wnętrza. Podstawową jest tapicerka materiałowa dla wersji M. Kolejną jest dla wersji L tapicerka skórzana czarna, bądź tutaj do wyboru tapicerka skórzana czarno-szara. A na sam koniec tapicerka skórzana czarno-beżowa, oczywiście ze skóry syntetycznej, dla wersji topowej GT-Line. Przejdźmy do wymiarów zewnętrznych najnowszej Kia K4. Szerokość auta będzie mierzyła 1566 mm, a razem licząc z lusterkami będzie to 1850 mm. Na wysokość samochód mierzy 1435 mm. Szerokość z tyłu za to to 1581 mm, nie mierząc rzecz jasna lusterek. Teraz wymiary już typowo długość 4440 mm, a rozstaw osi to 2720 mm. Zwis przedni 905 mm, a zwis tylny 815 mm. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Zapraszam Was do kontaktu z naszymi salonami w Długołęce, jak i Lubinie w sprawie ofert na najnowszą Kię K4, ponieważ już możecie ją zakupić, a pierwsze samochody przypłyną do nas w ciągu miesiąca. Dajcie znać, co sądzicie o najnowszym modelu Kii, czy podoba Wam się ten progres w porównaniu do Kii Ceed, a my widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia!